Kolejne pytanie.
Dlatego z Węgrami mam dobre stosunki, bo nie jesteśmy ich przyjacielami.
Maciej Krzywda, Stowarzyszenie Koliber. Panie europośle, jak powszechnie wiadomo, jest pan zdecydowanym zwolennikiem posiadania broni palnej i szerokiej, można powiedzieć, liberalizacji tego prawa. Stąd chciałbym zapytać o współpracę z Stowarzyszeniem R O M B dotyczącej ustawy, można powiedzieć, częściowej liberalizacji tego prawa. Czy podjęcie współpracy z, tą, z tym stowarzyszeniem ma na celu podjąć początkowe kroki i doprowadzić do dalszej liberalizacji? Czy mimo wszystko waszym celem jest kompletna liberalizacja? Stąd też chciałbym jeszcze dopytać, czy waszym celem jest doprowadzenie do modelu szwajcarskiego, amerykańskiego, czy jeszcze jakiegoś innego?
Amerykańskiego. Biorąc pod uwagę, biorąc pod uwagę yy, no, to, że jesteśmy raptem parę procent opinii publicznej, nasze poparcie dla Rombu tylko by zaszkodziło Rombowi, więc nie mamy najmniejszego zamiaru się w to wtrącać. Jest to projekt kompromisowy, bardzo dobrze, jeżeli przejdzie oczywiście, natomiast my chcemy pełnej liberalizacji, po prostu dla, dlatego, że to jest słuszne. Przy okazji ma to aspekt nie tylko wolności osobistej, ale ma to aspekt jeszcze jeden, a to ten mianowicie, że ciężko jest zaatakować kraj, w którym każdy mężczyzna posiada broń. I ja myślę, że gdyby te trzy miliony Niemców, Żydów za, za okupacji Polski przed drugą Rzeczpospolitą mieli, mieli broń, to Holokaust byłby o wiele trudniejszy do przeprowadzenia.
A czym pana zdaniem lepszy jest model, w tym przypadku amerykański, od modelu szwajcarskiego?
Ale jeden drugiego nie wyklucza. Model szwajcarski polega na tym, że mężczyźni mają w domu broń służbową, a oprócz tego mogą mieć pistolety, prawda? To,
Zgadza się.
Kolejne pytanie, Młodzież Wszechpolska, tak?
Juliusz Skirło, Młodzież Wszechpolska.
tam nie, nie wiem, czy pan wie, ale na przykład tam sołtys taki we wsi to ma jeszcze w szopie B T R-a. Także...
Juliusz Skirło, Młodzież Wszechpolska. Panie prezesie, w tym tygodniu mówił pan, żeby za śladem Węgier zmniejszyć y, podatek C I T do dziewięciu procent, a nawet całkowicie go zlikwidować. Czy mógłby pan powiedzieć, skąd w ogóle taki pomysł i jakie korzyści może nam to przynieść?
Jezus Maria, proszę pana. Przez, przez, przez cztery tysiące lat, póki nie przyszli, nie, nie ta banda komuchów, yy, ludzkość żyła bez podatku dochodowego. I teraz ja mam się tłumaczyć, kiedy ten podatek spowodował bezrobocie, katastrofy, to ja mam się tłumaczyć, dlaczego wrócić do normalności. To niech socjaliści się tłumaczą, dlaczego chcą go dalej utrzymywać. To jest katastrofa. Przecież, przecież, przecież całe to bezrobocie bez żadnego powodu. Przecież nie ma żadnego powodu, żeby było bezrobocie. Jedynym, właściwie, no nie jedynym, ale głównym powodem bezrobocia jest istnienie podatku dochodowego. No i jeżeli człowiek chce walczyć z bezrobociem, a jednocześnie chce utrzymać podatek dochodowy, to jest albo sabotażystą, albo idiotą. No. Innych możliwości nie ma.